Jaka jest okazja? Jak Państwo widzą,
Wydanie monet poświęconych Towarzystwu Opieki nad Ociemniałymi jest pięknym znakiem, symbolem, że Narodowy Bank Polski jest bardzo bliski sprawom osób niewidomych.
są to monety kolekcjonerska i obiegowa. Obiegowa wybita jest w ilości około osiemset tysięcy. To jest Nordic Gold, druga moneta w srebrze, dziesięciozłotowa w nakładzie pięćdziesięciu tysięcy sztuk z napisem w języku Braille'a.
Narodowy Bank Polski dał nam do skonsultowania tę monetę i myśmy w dosyć szerokim gronie oceniali ją i naprawdę jest piękna i myślę, że spełni swoją rolę.
To daje dowód naszej pamięci, nie tylko o tych, którzy potrzebują naszej pomocy w edukacji, w rozwijaniu swoich talentów związanych z ekonomią, finansami, ale także o tych osobach, które są no, pod względem niedowidzenia i niewidzenia, no nie powiem, że zapomniane, ale do tej pory jeszcze nie honorowane tak, w taki sposób, jak uczynił to N B P.